W ramach tegorocznych obchodów Narodowego Święta Niepodległości w Domu Kultury w Pilźnie w sobotę 10 listopada odbyła się sesja naukowa poświęcona dziejom Pilzna. W roli prelegentów wystąpili naukowcy z kilku uniwersytetów w Krakowie i Lublinie.
Pomysł zorganizowania sesji naukowej na temat dziejów Pilzna zrodził się podczas przygotowywania wcześniej zapowiedzianej pracy nad zebraniem dokumentów i starych fotografii Pilzna i opracowania albumu. Kiedy to rozpoczęliśmy 2 lata temu, okazało się, że tych dokumentów, fotografii jest bardzo dużo. Nie do wszystkich po prostu jeszcze dotarliśmy. Trochę z archiwów, trochę od ludzi i między innymi wówczas w kontakcie z księdzem profesorem Bogdanem Stanaszkiem, oczywiście w rozmowie doszliśmy do wniosku, że dobrze byłoby nieco poszerzyć te nasze materiały i wówczas zapadła taka propozycja, aby zorganizować ówczesną sesję.
Referaty przygotowane m.in. przez profesora Feliksa Kiryka, doktora Przemysława Stanko, doktora Piotra Miodunka czy księdza profesora Bogdana Stanaszka obejmowały szeroki zakres zagadnień. Omawiano historię miasta w XV i XVI wieku, społeczeństwo i gospodarkę Pilzna w XVII i XVIII wieku, a sporo uwagi poświęcono również mieszkańcom Pilzna, którzy w XV i XVI wieku byli znanymi postaciami na Akademii Krakowskiej. Sesji przysłuchiwało się spore grono słuchaczy, dla których była to okazja do wzbogacenia wiedzy o swoim mieście.
O tym, że mieszkańcy są dumni ze swojego miasta, decyduje na pewno położenie tego miasta, historia tego miasta, wybitne postacie związane z tym miastem, zabytki, tak jak tutaj wspominali prelegenci na dzisiejszej sesji, Pilźńska Fara, w ostatnim czasie też Pilźński Sokół i przede wszystkim układ pilźńskiego rynku.
Spotkanie naukowców z mieszkańcami trwało kilka godzin i, jak podkreślano, był to owocnie spędzony czas. Niewykluczone, że w przyszłym roku wykładowcy uniwersytetów ponownie pojawią się w Pilźnie.